Hejka wszyscy, witajcie na moim kanale. Patrycja jest dzisiaj, tak jak widzicie po tytule, nagrywam Hot 16 Challenge. Aaaa! <laughs> Tak, byłam nominowana, bardzo chcę podziękować The Emerald Eyes i Barbara B. za nominację. Powiem szczerze, że nie spodziewałam się tego, zupełnie nie byłam gotowa. Tak jak widzicie, to też jest brzydka Hot 16 Challenge, przez to, że nie jesteśmy żadnymi raperami. <laughs> Ja nie mam nic wspólnego z muzyką, ja tylko tańczę, nie umiem rapować, nie umiem śpiewać, a więc no, <laughs> w sensie, że po prostu mam nadzieję, że to wam się spodoba, naprawdę się bardzo starałam. Też chcę podziękować bardzo Patrycji, jej link do Instagrama będzie w opisie, ponieważ pomagała mi z pisaniem tekstu. Naprawdę to był wielki, ogromny challenge, żeby to w ogóle zrobić 72 godziny, bo no jednak dużo czasu zajmuje pisanie lyrics i robienie music video. A więc no dość ciekawie, <laughs> dość ciekawy, fajny challenge. Ja go już śledziłam od początku z raperami, a więc fajnie było w tym wziąć udział. Też jak wiecie, ten Hot 16 Challenge jest z koronawirus. Trzeba wymyślić 16 linii w 72 godziny i nominować kolejne osoby. Link do zbiórki będzie w opisie, a więc zachęcam, zapraszam do wpłacania, bo naprawdę każda złotówka się liczy i pomaga z tym wirusem, który jest teraz bardzo ważny dla nas, żeby z tego jakoś wyjść, żeby wszystkim pomóc. No i co? <laughs> I mam, kochani, nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o dużej łapce w górę, nie zapomnijcie subskrybować, komentować. Możemy zaczynać z rapem i potem będę nominować kolejne osoby. What's up? Aha. Trzeba pomagać, 2 metry zostawiać. Koronawirus, wirus, wirus, zaraza śmierci, więc wszyscy są zamknięci. Zakładajcie maseczki i bądźcie bezpieczni. Kaszel, kichanie i wielkie zarażanie, szczepionki brak. Czekamy na wasz znak. Pielęgniarki, lekarze i wszyscy na oddziale. Dziękujemy za wszystko, niech to minie bardzo szybko. Yo! Let's go! Patrycja S. Aha, yeah, yeah, aha. Ja mam nadzieję, że mi się udało, że zaliczyłam ten challenge. Kolejne trzy osoby, które chcę nominować, to Amelqa, Zasimowana i Nastolatka kontra Świat. Zapraszam Was do zabawy. Myślę, że warto w tym wziąć udział, no bo jest to fajny challenge na dobry cause. Mówię po angielsku, nie wiem, jak się mówi po polsku. W sensie, że idzie to jest na coś dobre, na coś dobrego?
Chodzi o koronawirus, że po prostu trzeba pomagać, a więc mam nadzieję, że przyjmiecie ten challenge, kochane. <laughs> Jeszcze raz chcę bardzo podziękować The Emerald Eyes, Barbara B. i Patrycji za pomaganie mi z tym challenge'em i za moją nominację. I co? I kochani, macie 72 godziny na ten challenge. <laughs> Ja jeszcze raz mam nadzieję, że Wam się podobało. I co? I do kolejnego filmika, kochani, buziaczki. Mua. Pa, pa!
Your teenage problems got in the way now. Just lay back and relax for a big smile. It won't take long, only a minute. I promise it's worth it, so please don't quit it. Stay positive.